Mano na moim kanale.
To jest nowe. To jest nowe, to.
Dzisiaj nagrywamy na grę. To jest pierwsza gra w ogóle.
Taki w ogóle gigant Bobas to jest. Gigant Bobas.
To jest Stumble Guys. Gram dzisiaj z moją kuzynką Lenką.
To jest nowa.
I tutaj koło mnie siedzi taka jedna taka aktryska, ma na ksywkę ma Wiktoria, a Wika i Wiktoria, a na imię ma Julka.
To jest nowa, taki drugi byk.
No, twórz grupę Małolata.
Sam jesteś małolata.
O, dobrze, ona mówi, dobrze mówi w ogóle. Zostawiacie w ogóle subskrypcję tam na dole, tam, tam, tam na dole. Jak wbijemy 1000K, to mi przyjdzie stary przycisk.
Słuchajcie, on już wariuje. Nasz chłop.
I łapkę w górę i ten dzwoneczek. Dzwoneczek, dzwoneczek.
Właśnie, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i dzwoneczek.
Ja to mówiłem już. Ona kilka razy to wam mówi.
Jak już mój kuzyn powiedział, to sorry. No weź, gościu, maluteczki.
I później będziemy jeszcze na tym odcinku.
Mój kuzyn w ogóle też ma legendarnego.
Ja mam dwa. Na tym odcinku jeszcze będę nagrywał Minecrafta i puszczę wtedy piosenkę.
Patrz to. Właśnie ten Kuba, właśnie ten mój kolega, ten, który w nim zakochałam, no to właśnie on miał tak, ale go już nie ma. Musiała go też wywalić, bo my razem graliśmy.
Dobra, mamy zimową mapę.
I musiała go też wywalić.
Niko, mamy zimową mapę.
A, wziąć.
Obudź się, a nie śpisz.
Sama śpisz, drr.
No weź, gościu obsrany.
Jak coś, to się nie dziwcie, że ona nie będzie nagrywała, bo ja jej nie będę robił przypinków na jakieś wyzwiska. Jak to się nie dziwcie, że ona będzie przeklinała, bo ja mogę zbanować konto YouTube.
Tak. Tak, więc jak będę przeklinała, to mi piszcie w komentarzu, bo ja mam słabą pamięć. Wiem, że ja to mówię, ale sorry. Więc piszcie mi w kom.
Ona jest głupia jak patyk.
Dokładnie, jestem głupia jak patyk. Zgodzę się z tobą. Więc piszcie mi w komentarzu, czy ja przeklinałam.
No to prawda.
No, ja no już masz. Obsrany.
A, no w sumie.
Ja nie robię przypinków.
Ale to tylko jedno, więc...
Kapcie masz obsrane.
Jak coś, ja tylko nie będę robił. Ja teraz do was mówię, do moich widzów, nie do nich. Jakiś nudnych. Ona dopiero... Ej, ale...
W ogóle jak będę mało się odzywała, to sorry.
Ej, w ogóle ona, moja kuzynka, ma dopiero 0 subskrypcji, ja mam 1020. 120, fu, co ja gadam.
No bo ja dopiero robię pierwszy filmik. No. Jakby to nie było do was, tylko do mojego kuzyna.
Dzisiaj wpada live'ik.
O godzinie 20.
Ciekawe, co teraz będzie. O, ja to lubię.
Wpadasz na live'a na 20?
Tak, super slajd.
Tam już. I wpadajcie też na mojego Discorda.
Ja w ogóle nie wiem, co to jest Discord.
Następa.
Sam jesteś tępy jak patyk.
Lecimy nul!
W ogóle jak ktoś tu jest pierwszy. Matko Jezu, głowa święta.
Nie. Już mi serce podskoczyło.
Mi też.
A
Jakby to się nie dziwcie, ale jest u babci mój wujek Grzesiu.
No kurczę pieczone diabli. Diabli mnie bielą. A rękę bierze diabeł.
Wypadł stąd.
Ej, powiedzieć wam, jak ona ma nazwisko?
Nie, nie, nie.
Wydłos.
Jakby co, to tego nie słyszeliście.
Bydłosia.
Wydłos. Jeszcze napiszę w komentarzu.
Bydłosia.
I jeszcze na twój odcinek, jeszcze wpadnę na twój odcinek i bezczelnie napiszę.
No kurde, ja to przegram.
Ona ma na imię Lena Bydłos.
Dobra, przeszłam to, słuchajcie.
Bydło. Sidłoś.
Sam jesteś bydło.
Oni wiedzą, jakie mam nazwisko i imię.
Bydłosiak.
Jak będziecie chcieli, to piszcie w komentarzu, że...
Mnie jajca bolą.
To napiszcie w komentarzu, chcemy room tour pokoju.
Nie, to nie siada, bo ona spadnie.
No i wam zrobię room tour pokoju.
I tak ona nie idzie. Babci i dziadka.
Czyli, że wam pokażę po prostu mój pokój.
To nie tu.
I jest Jungle Roll.
Przesuń się!
No i ja to przegram, jak zwykle.
Przesuń się, diabli mnie bielą.
I ja to przegram, jak zwykle, bo ja przegrywam. Zawsze przegrywam.
Diabli mnie bielą, diabli mnie bielą, diabli mnie bielą.
Bo on mi nie daje w ogóle nigdy wygrać, nie? Słuchajcie.
Ocie w ciul, panie, prawie przegrałem to.
Jakby co, to piszcie, żebym zagrała sama bez niego, bo on ciągle mi daje przegrywać. No tak, dasz mi przegrać teraz.
No kur...
Przegraj.
Dziewczyno.
Nikodem.
Sprzątaj to, ty sama mi przeszkodziłaś, to sama przeszkodziłaś kwiatu, to sama poprawiasz kwiata.
Nie. Nie, ty tak machnąłeś.
No nie, to ty, no ty, no widzenie.
Dobra, cicho, cicho, ktoś zamknie drzwi?
Ona jest najbliżej.
Dobra, czekajcie chwilę, zaraz przyjdę. No patrz! Co za złoczyniec!
No nie ma!
Ej, no trzeba to poprawić. Julka.
Wiktoria Grzyb.
Nikodem Maciejski zasranym w gówno.
Nikodem.
Głupi.
Wygramy gorzej.
Głupielek.
Nikodem, powinieneś mi pomóc, bo ty też się to zamieszałeś.
Dobra. Dobra. W ogóle jak chcecie kiedyś room tour domu babci, to piszcie.
Stoi.
Nie.
A co to jest room tour?
To jest na przykład room tour to, że pokazujesz dom albo pokój.
Nie. To nie. Bo tego to babcia na pewno nie pozwoli.
Nie, ale tylko dom. Mówię.
No to złoży nie.
No z dworu właśnie, no.
Ja też będę horyzonty robił, pamiętajcie o tym.
Słuchajcie, jak będziecie chcieli...
W Warszawie tylko, albo w Brodnicy czasami. Brodnicy. Brodnicy! Ty stary!
W ogóle nie dziwcie się, dlaczego on robi takie dziwne dźwięki. Ja też się dziwię.
Z TikToka. <laughs> Ja.
Ja jestem na obiad.
A jak chcecie, to kiedyś mogę nagrać TikTok.
To na pewno. Chodź tu, chodź tu! Będę pierwszy.
Nikodem zamknął.
Czemu?
No bo małe tu może być.
Dobra.
Odcinek trochę będzie hałasował jak coś.
No, bo u babci my jesteśmy, ale nie powiem jak nasza...
Zaraz pójdę na dwór.
Nie powiem jak nasza babcia ma na imię, bo to niegrzeczne.
Co się dzieje?
Ty na jakieś lagi tu są, o matko boska.
Jak to jest głośno, no nie no. Trochę będzie ten odcinek popsuty.
No, więc się nie dziwcie, dlaczego tak głośno jest.
Z twoją siostrę.
Możecie iść do cichego miejsca, może będziecie słyszeć ten hałas.
No, ten hałas będziecie słyszeć.
Jak nam nie wierzycie, że jest hałas.
Ile to jest? Do 10 będę nagrywał i tyle. No to gdzieś.
A ja jeszcze tak z 2 godzinki, 3 i kończę. Bo ten hałas już mnie zaczyna dobijać.
2-3 godziny.
Olenka do 19 na pewno, bo będzie kolacja.
2-3 godzinki.
Jak 3 godziny, no to
2-3 godzinki do 20? Do 19?
do 19 nie.
A wiesz, że ja już tu nagrywam 19 sekund? Chyba.
Co na pewno. Później zaraz sobie zobaczysz.
Bo ty później ode mnie zaczęłaś.
No.
Kurna, wałek mnie goni.
I co ty masz, że ty po mnie zaczęłaś? Że 19 sekund. Co nam gada, to słyszysz? 19 sekund.
Chyba nie.
Nie powiem, gdzie już jestem.
Ty stary cię widzi.
Słuchajcie, jakby co, to piszcie w komentarzu, kto to wygra. Ała.
Nikodem Maciejski. Ostatnio.
A ty nie myślisz mi przeszkadzać.
W ogóle jakiś, nie wiem.
No kur... Diabli mnie bielą.
W ogóle pierwsza osoba to ja jestem, jak widzieliście. Musimy kogoś sobie obejrzeć. O, GG w ogóle daje.
Patetryka.
GG jakiś. On to przegra.
No panie, uda się. No ty chyba przegrasz.
Skoro tak daje.
No kur... Łocie w ciulpanie.
Dobra, nie rób takich trików, mały, bo... Weź tą! W ogóle wojna to jest! Wojna!
Ej, co wy tam robicie? No bo Nikodem trzęsie stołem.
Ja nie tylko, ja się z Lenką bawiłem.
No to teraz sprzątajcie. Ja potem sprzątałam, no to
Dobra, jeszcze nie ma gry.
To dobrze, masz szczęście.
jakby się pobiło, to na ciebie babcia by gorzej krzyczała.
Właśnie. Bo ty jesteś odpowiedzialny za nas dwóch.
Kurczę, no wow, a ty nie powinnaś nagrywać odcinków. Ja nie wnikam.
Jakby to ja jeszcze będę nagrywała w moim domu.
Ona ma, jak coś, ma 8 lat.
No i ja i tak zrobię kiedyś odcinek i
Nasza druga kuzynka ma 10.
nie słuchajcie go.
Ona ma 10.
No bo już do komu.
A ja mam 11.
Ja już mam 9 lat, bo za niedługo będą moje urodziny, Wika.
Nie. Ja jeszcze 8.
No, ale... No, a Wika ma 10. Bo ona jeszcze trochę idzie i będzie miała komunię.
W maju, a zaraz będzie maj.
Ty, właśnie, po grudniu coś takiego.
Mhm, po grudniu.
No. To blisko.
Grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień.
A ja ci, Wika, nie powiem, co moja mama ci kupiła.
Słuchajcie, ja padłam, no niestety.
Jej, do takich rzeczy to ja nie mogę się doczekać.
Ci burek.
Co kupiła?
To na święta dopiero.
Takiego
Nie, dobra, my go nie oglądamy.
Diabli mnie bielą.
W ogóle słuchajcie, no nie wiem.
No co kupiła?
Jakby co, to mnie nie hejtujcie, ale nie hejtujcie mnie, bo ja dopiero to mój pierwszy odcinek.
No co? No co? Co kupiła?
Jak już się przyzwyczaję do tych odcinków i będę wiedziała, co gadać, to w ogóle...
Dobra, słuchajcie, ja już wychodzę.
To
Nie patrzcie na mój ekran, to...
w ogóle...
A ja...
No to jest moja dziewczyna.
W ogóle nie patrzcie na mój ekran. Dobra, koniec tej gry. Masakra.
No.
Co? Czekajcie, zmieniam.
Jak obiecałem, to obiecałem.
Ej, albo może pierwsza literka tego imienia. Nie, co ciocia kupiła mi i ostatnia. Na pewno nie lalkę.
Słuchajcie, zmieniam sobie tapetę.
Ja jak lalkę, no to ja. Mówię. Marcin, nie?
Czekajcie, bo szukam sobie teraz zdjęcia. Takie zdjęcie.
Lenka, zagramy w Robloxa.
Niestety, ale
Niko.
muszę, nie wiem, ja zaraz nie będę nagrała
Zagram z tobą do
Okej.
tego. W ogóle nie wiem, co to jest za tapeta, nie pytajcie mnie się.
Minecrafta, potem z tobą zagram.
Ale jak chcecie, to mogę nagrać jeszcze Toca
Co?
To jest dla Lenki, co ja teraz robię.
Boca. Ale już mam trochę mało czasu.
Co?
To jest dla Lenki, co ja robię. No nie, patrz tu.
Dobra. A jak chcecie, dobra, zagramy w Gumballa. Gramy? Piszcie w komentarzu.
Czekaj, Lenka, bo mi się wyłączył, nie chcę, żeby nikogo na mnie zagadał.
Mama ma taki sam kot co ja. No.
A ty grasz?
Nie, ja gram w Gumballa. No?
A w Robloxa?
Nie, patrz. No, Gumballa gram. Gumball i jego niesamowita impreza. Czekajcie, bo ściszyłam, możecie słyszeć.
Czemu ja mam takie bloki? Nie wnikajcie.
W ogóle możecie sobie zobaczyć, ile mam czasu. Ja chcę grać Anais. Nie, nie, nie. Ja nie chcę grać Anais. Bo ja chcę grać tą duchem. Bo Gumball się kocha w duchu. I w ogóle kupiłam nowe gry. Kupiłam nowe gry. Za ileś tam kasy.
Nie wierzcie jej.
Kupiłam nowe gry.
Wszyscy to mogą udowodnić. Wszyscy. Mogę na jednym odcinku wszystkich się zapytać.
Ja w grze w ogóle tej Gumball kupiłam nowe gry. Bo zobacz, tutaj są takie dolary i za nie się kupuje gry.
A, bo ja myślałam, że było za prawdziwą kasę, a za
No właśnie.
No.
takie dolary w grze, no to...
I w ogóle ja bym chciała w Toca Boca kiedyś sobie wziąć nowy dom. Nie? Zjeżdżamy w dół, uwaga. I zatrzymujemy się. Jej, a! A Penny w ogóle ona się nie zna na tym. Nie ja, tylko ta taka żółta. Jest. W ogóle Anais spadła, nie wiem dlaczego.
Dobra.
Fajnie się bawić z mamą.
Yeah. Raczej to ja wygram, słuchajcie. Tak myślałam. Zwycięzca. Dobra, to gramy może coś innego teraz sobie zagramy, co? Pierwsza, Gumball drugi, ona...
Dobra, słuchaj. Sorry, że się nie odzywam, ale robię sobie challenge w Minecraft. Jestem na takiej wyspie.
O. Ja chcę to, ja chcę to, ja chcę to, ja chcę to, ja chcę to. To w ogóle nie wiem, co to jest. Ja w ogóle jeszcze w to nie grałam. W ogóle to jest taka jakby piłka.
Dobra, robimy sobie ten challenge. Dobra.
Kurczę, już to są dwie piłki. O, dobra, jedna, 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 jedna.
Ustawienie, przetrwanie i przetrwanie. I jesteśmy od teraz na tej wyspie. O Jezuniu.
No raz, słuchajcie, to jest nudne.
Ty tam. Dobra, o Jezuniu, co tu mamy?
Kurczę, no kiedy się skończy ten głupi czas?
Mam buty, mam hełm.
Bo to jest nudna gierka.
Nederytowa.
No nareszcie jest koniec czasu, ileż można.
Jak ja jestem uzbrojony. Jest moja ulubiona rzecz. Dobra, co ja tutaj tworzę?
Dobra, słuchajcie, zainstalujemy może Minecrafta i zaraz nagramy nowy film.
Ze mną.
No.
Chmury. Dupy te. Cyk. Nie wiem, czy to wyjdzie. Reklama. Sorry za te reklamy, jakby będą.
No Nikodem!
Co to pierdalasz?
To Nikodem!
A podłóż to, kurwa. Tak ci łeb potłukę.
Nie, nie mówię po prostu.
Uważaj na
Piłkę masz do zabawy.
Teraz słuchajcie, ładuje nam się, to my zagramy w pierdy.
Wika do ciebie przyszła.
Takie coś dziwne. Nie powiem co to.
Tata też ma.
No nie nienawidzę.
Kurwa, co lajki
Tak, słuchajcie. Takie fajne, uwaga, podchodzimy do mojego kuzyna.
A głowę dziura.
Czekajcie chwilę. Uwaga.
Nie wnikam.
Czekaj, to będzie naj... Słuchajcie, fajna gierka. Mi się nie podoba.
Łocie panie w ciuli, zginąłem z dirtem, ale jednym... H? XD.
Co XD?
Kurwa, tak to ja pierdolę. No, tak popycha wyrwać, no. To Urbański mnie tak składa. Nie tak, ja tylko Urbański mnie tak składa, kurwa, no nie
No, już <laughs> pokonany.
Urbański tak składa.
Zobaczmy, jak tam mój Minecraft się trzyma.
To będzie składany.
Co? Dopiero 21?
Składałem, tako.
Gówno takie tam. W ogóle chyba to już jest moje drugie przekleństwo.
Jako tako składałem.
Dobra, słuchajcie, ja już będę kończyła. Pa, pa.
Nie ja.
Jest!
Czemu?
Skończyłam filmik!
Czemu skończyłaś?
Bo ja czekam, aż mi się załaduje ten.
No kurczę.
Dobra, zagramy teraz w Toca Boca.
Sorry, ale muszę zbudować tylko to.
Niko.
Co?
Czekaj, muszę obejrzeć, czy to dobrze wyszło.
Dobrze.
Dobrze.
Ja ślepa ja już jestem, nie widzę.
Ja mówię sobie niebieski. Śledzała to zjebała. W szpitalu chyba na Niemczech. Pierdoliła się na przykład. Zjebała kurwa. Parking nogi i kurwa na się. Chłop 200 kilo leciał kurwa i przejechał. Ona kurwa go nie zjebała.
Bo nie, bo mnie się...
Kłamstwo takie gówno pierdoli.
Bo mnie się nagram. Mówi Teodora
Czy to hał? Hał?
Nie, dobra, ten odcinek nie wyszedł chyba. Dobra, Niko, dobra, jednak dobrze wyszedł. Przesyłam ci pierwszy przedświąteczny uścisk. Podziel się nim z kimś, komu dobrze życzysz. Dobra, Niko, co teraz trzeba zrobić, żeby go udostępnić? A właśnie, muszę nazwać jakoś swój filmik. Jak to się nazywa? Bo jak chcę się nazwać, żeby wiedzieli, kto to.
Ten?
No. Daj.
Czekaj. Dobra, jesteśmy. Mamy tego gówno. Nie, albo diamentowy nie. Czasami tu będzie spadało. Dobra.
Już. No co, bo już się zbliżają święta. Albo nie, czekaj.
A wiesz, że ja się sprawdzałem
Dobra, już.
Nie sprawdzałem cygarna Manifa, nie?
No fajnie. A jak to udostępnić teraz?
Na YouTube'a?
No.
Że ten foto mamy mój
A skąd wiesz, gdzie mam YouTube'a?
No widzisz.
I mają odszkodowanie.
Nie złapałaś się.
Oni tam pozwali, nie? Ta rodzina moja pozwała tego
Lubię cię. Lubię cię. Lubię cię.
Co ty no kliknąłeś?
Lubię cię.
Przesiki?
Lubię cię.
Niszczyli.
O, jeszcze tak do siebie.
Ale na pewno w euro mówili, że najmniej mam dostać 200 euro, chyba najmniej.
Co tu trzeba zrobić?
Tutaj napisz, o czym jest dzisiaj ten odcinek.
Złoty? A my kurwa sprawdza to, ojej.
Całe sześć. Chyba nie całe.
Połowę.
Połowę.
A, zaraz wiesz? Jak Mary, kurwa.
<laughs> Dobra, tak to na razie wygląda. Dobra, kolejna część będzie później. Dzisiaj, ale później. Wpadajcie też na 20 piosenkę dzisiaj. Dzisiaj wy możecie widzieć to jutro albo pojutrze, a nas to dzisiaj. To na razie. Pa. Pa.